Pedro Regis, Anguera, Brazylia, jedenastego luty dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Orędzie Maryi, Królowej Pokoju. Kochane dzieci, zawierzcie w pełni mojemu Synowi Jezusowi. On was miłuje i wyczekuje was z otwartymi ramionami. Jego obecność w Eucharystii to wielki dar, który On wam oferuje. Jesteście błogosławieni przez to, że przyjmujecie Go w Eucharystii, w Jego ciele, krwi, duszy i bóstwie. Bądźcie obrońcami tej niepodlegającej negocjacjom prawdy. Nieprzyjaciele pracują nad tym, by wprowadzić w was zamęt, ale bądźcie czujni. Nie jest to obecność symboliczna, lecz rzeczywista obecność. Słuchajcie nauk prawdziwego Magisterium Kościoła, mojego Jezusa dotyczących Eucharystii. Ten, kto nauczałby czegoś przeciwnego, przychodzi od złego. Naprzód w obronie prawdy. Bądźcie mężczyznami i kobietami modlitwy. Ludzkość jest duchowo ślepa i potrzebuje Bożego światła. Otwórzcie serca i przyjmijcie wolę Pana dla waszego życia. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.